Hej, kobieta spóźnia się na randkę. Poznaliście fajną kobietę, interesującą, ciekawą i pierwsze wasze spotkanie, drugie wasze spotkanie, trzecie wasze spotkanie, ona się spóźnia <laughs> 30 minut, 40 minut na randkę, a przeprasza, bo tutaj korek, a tutaj to, a tutaj tamto. Za każdym razem wymyśla jakąś nową historię albo tą samą historię. W każdym bądź razie nigdy nie przychodzi na czas. Informuje was już jak wy jesteście, stoicie, to ona was dopiero informuje. Na przykład macie na 12 spotkanie, ona was informuje albo o 12, albo za 5 dwunasta, że ona w pół godziny się spóźni, nie? Tak jakby nie mogła przewidzieć tego wcześniej, nie <laughs> mogłaby napisać do was na przykład o godzinie 11, że się spóźni, nie? Ja rozumiem, raz można się spóźnić, no bo to są różne sytuacje losowe w życiu, ale jeżeli ktoś to robi na drugim, trzecim, czwartym spotkaniu, to znaczy, że nie szanuje waszego czasu, czyli nie szanuje was. A jeżeli nie szanuje was, a wy na to sobie pozwalacie, no to początek, jeżeli na początku już powstaje brak szacunku, to nie wyobrażam sobie dalszej części tego spektaklu, bo w tym momencie powstaje spektakl. Spektakl, który no, może się tylko skończyć w jeden sposób. W jeden sposób, a skończy się jednym wielkim dramatem, oczywiście dramatem w twoim kierunku. No bo jeżeli kobieta w ten sposób cię traktuje, a ty nic z tym nie robisz, to oznacza to, że tak naprawdę nie masz szacunku sam do siebie. A jeżeli nie masz szacunku sam do siebie, to wybacz, żeby ktoś miał szacunek do ciebie. Więc taka moja rada, skromna. Jeżeli kobieta raz ci się spóźni na spotkanie, okej, napisze, przeprosi, ale jeżeli robi to notorycznie, to powiem ci, za trzecim razem, gdyby przyszła w ten sposób na spotkanie, bym w ogóle nie przyszedł. Bym <laughs> napisał, przepraszam, ale jest za duży korek. I to wszystko. Być może się kiedyś spotkacie, być może nie. Po drugie, jeszcze jest coś takiego, co ja zauważyłem, że jeżeli dasz komuś pewną nauczkę, pokażesz swoją osobowość, swój charakter, to ta osoba czasami zrozumie, czasami nie zrozumie. Więc Warto, żebyś od początku dbał o własny tyłek, o to, żeby tobie było również dobrze w tym związku i nigdy, ale to przenigdy nie pozwól kobiecie na takie ruchy, bo granica będzie przesuwana notorycznie, a ty w pewnym momencie zostaniesz zdeptany. Tak jak wielu moich kursantów, tak jak wielu moich znajomych, których znam, którzy pozwolili sobie wejść na głowę i to, co z nimi kobieta zrobiła, to był jeden wielki dramat i jedna wielka tragedia. Nie to, co kobieta z nimi zrobiła, tylko to, co oni sobie ze sobą zrobili, a można powiedzieć z brakiem własnej wiedzy. Bo gdyby mieli wiedzę, nigdy by do takich tragedii nie dochodziło. Ja osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl i proponuję Ci, taka rada ode mnie, jeżeli kobieta na trzecie spotkanie się spóźnia, to wyprzedź ją i Ty na to trzecie spotkanie po prostu nie przyjdź. Hej!